Olimpijskimi, można powiedzieć.
Wiki, wyżej! Gdzie? Mhm. Zrób salto. A.
Masz na imię?
Wiktoria.
Proszę bardzo, to jest twój numer gołąbka. Są białe? Nie ma białe.
Ty zakoszuj. Nie ma białego.
Pan to
A ty, idź sama.
To pan robi.
Ty sama zakoszuj. Babci pokażemy, by cię nauczyła. No. Idzie? Haha. Kusia, ulubione zajęcie dojenie krowy. Wiki, coś się krowa spodobała.
Jak masz na imię?
Wygrał, wiesz? To jest faworyt. Jeden z faworytów.
I tutaj dla Was bryloczek, przypinka i coś słodkiego. Proszę bardzo.
Piękne. To
Na pamiątkę.
ładnie pokolorowałaś, pokaż.
No, widzę, że się naprawdę.
O, przepraszam, bo pan tak. Spoko. Losy.
Ej, no jaki ja nie mam...
Gołębie startują z kabiny.
A jak ładnie latają.
No, ej,
Co jest?
Gołębie wystartowały. Hańcy.
One będą płatne.
Pałac Żyrowa. Fontanna. Czyny idą dzielnie. Pomachajcie widzom, powiedzcie, żeby dali subskrypcję, łapkę w górę.
Dajcie subskrypcję i w górę.
I w górę gołębie. Łapkę w górę. Pałacyk z tej strony. Gołębie są w kabinie. Tu siedzą.
To czemu ich nie wypuszczyli?
Nie wiem, będą dopiero wypuszczać później.
Szkoda, że świnek morskich nie mają.
Świnek morskich? Chodź, idziemy.
Mamy.
Żabkę.
Bardziej podoba. Lubisz kotki? <laughs> Może z kotem? A może taki gołąb, który leci, leci, leci?
Puszczasz bańki? Uwaga, bo kogoś uderzysz. To jest dmuchaniec, faktycznie.
Ej, ja chcę wapę. Puść mi wapę, mogę? O, wszystkie, tak. Ej, fajne to. Był jeszcze jeden biały, ale ktoś ukradł.
Jak ukradł.
Nie no. Się skończyły.
Chyba w drugą stronę się nakręca. Pięknie.
Zacznie się start, także jeszcze raz serdecznie wszystkich zapraszamy tutaj do nas, do namiotu. Za chwilę rozpocznie się start. Zostały około 3 minut, także wszystkich, kochani, zapraszamy tutaj do nas.
Któryś na pewno będzie pierwszy. Chodzi, przekazuje informację. Mój pierwszy, ten wygrał, tamten wygrał.
A.
I jeszcze raz powtórzę. Pierwszy gołąb 7186 numer. Drugi 6034. Trzeci gołąb 616 35 71.
Ale pokaż.
Puchar.
Puchar?
Je, co tam?
Puchar mój. I tam dorosły.
O!
I medal?
Na medal.
Pokaż.
A no zostaw. Zostaw medalik. O, tutaj jest
To jest twój, nie? Ten puchar.
i na mój, na pewno.
O, masz popcorn karmelowy.
Nie wiem.
Mhm.
Chipsy.
Nie.
Wasze mleczko.
I dużo picia. Nie wyciągaj tego wszystkiego.
Rogalik. Dobra, wsadzaj mnie.
Ale ja to wiem.
To zjemy w domu.
Ważniejsze, że jest wata, co?
Aha.
Żarłoki.
To jest Sandera.
O, dronek tam lata. Rysiek. Hejka!
Nie, ja nie chcę, bo się kręci.
Czapka! Czapka! Za co wy ją? Co to będzie?
Pushing. Chodź.
Tam zabawa jeszcze trwa, a my wracamy do domu. Pozdrawiamy wszystkich hodowców, dziękujemy za uwagę. Zrecenzowaliśmy tutaj ten dzień, ten piknik.
Nagrywać!
O, Wikusia. Także jak się Wam relacja podobała, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i zapraszam do oglądania kolejnych filmików na moim kanale.
Nie widać mojej twarzy, nie widać
Tak, idziemy. Baloniki, zabawki.
<laughs> Zaraz swojego balonika zgubi.
Tak wygląda pogoda. Przestało parzyć i wracamy do domu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Krzysztof Trzaskalik. Dobry lot.